Witam Was serdecznie, moi drodzy. Sobotni vlog serwisowy. Od czego by tutaj dzisiaj zacząć? Widzę, że wszystko już funkcjonuje bez linkerze poprawnie. A to co? dwadzieścia pięć czterdzieści pięć, coś z nim nie w porządku, ale dzisiaj będziemy radzić o urządzeniu chyba innym. Myślałem, że to jest dwadzieścia siedem, dwadzieścia siedem dziesięć. Popularny sprzęt ostatnio w sprzedaży na tusze trzysta pięć, ale mamy piętnaście dziesięć DeskJet. Starszy wariant urządzenia na dość drogie tusze. Zobaczymy, czy to po prostu zadrukuje. Jakie tu są atramenty, czy musimy je uzupełnić, czy musimy je udrożnić. No i generalnie zobaczyć, czy da radę to zrobić w miarę w normalnych warunkach domowych, posiadając, posiadając strzykawkę z atramentem. trzysta jeden tuszy, który sobie tutaj wpisał, że takie obsługuje, dioda świeci, nie mryga. Także tutaj mamy chociaż pewność, że jeżeli świeci, nie mryga, to znaczy, że głowica jest pusta, natomiast, natomiast jest sprawna elektrycznie, elektronicznie. Zrobimy jakąś kserokopię, czy pociągnie papier dobrze. Podobno to stało jakiś czas. Nie bierze papieru wcale, bo po co? Czyli stało jakiś czas. Rolki mają to do siebie, że niestety, ale są... Wyłącz się. Są dość kapryśne na dłuższe postoje. One się zapylają, zakurzają, później papieru nie chcą brać. Ja spróbuję je tam przeczyścić. Przed momentem też miałem telefon od klienta, kurier mu przyniósł paczkę z drukarką z serwisu. Mówi, że jest kompletnie mokra, wylana. Znaczy nie przywiózł, dzwonił do niego, że się cały pobrudził. Irytują mnie takie sprawy, bo wszystko później wraca do mnie, wszystko jest zabezpieczone, coś tam, kurde, po drodze poszło nie tak, że ja będę musiał to wszystko teraz czyścić. Mam nadzieję, że nic nie jest uszkodzone, bo spakowałem to bardzo dobrze, a się okazało, że wszystko cieknie i pływa. A paczka w drukarkę było zainwestowane i teraz będzie trzeba to wszystko zrobić od nowa. Najgorsze, co może być jeszcze od samego rana, taka informacja. Dobra, sprawdźmy, co z tym sprzętem. Kabel. Zobaczymy, czy teraz papier weźmie poprawnie. Ja spróbuję zrobić kserokopię tylko dla prób pobrania papieru. Papier w tym momencie pobiera, nawet zobaczcie tutaj dwa poślizgi od brudnych rolek, co wcześniej było yy, próba pobrania tego papieru.
O, coś tu smarowane, leci, cieknie. Myślę, że te głowiczki będą w fatalnej kondycji. Gdzieś to się coś tam wylało, ale jest oryginalny. Jest tu zamiennik, no i z tego najwięcej cieknie. Zobaczymy teraz, no jak to dłużej stało. Nie wiem, czy, czy cokolwiek będzie można z tym zrobić. Usmarowane. Nie, to się kwalifikuje, moi drodzy, do wymiany. Chyba że zejdzie. Dajmy mu szansę. Dajmy mu szansę. Niech chwilę poleży w płynie. Zaszkodzić mu <laughs> chyba bardziej nie zaszkodzi. Wkład, jeżeli nawet nie był użyty i czuć, że on ma ten atrament w środku, ten jest już wyschnięty, to jest oryginał, jego ważność minęła no niedawno, w sumie to rok czasu. Może coś z tego będzie, słuchajcie, ale zobaczcie, wszystko to, co ciekło, gdzieś tu się odłożyło na tych rolkach. Tutaj właśnie to bardzo dobrze widać. Musiał jakiś czas już cieknąć. Kilka wydruków powinno to sobie przejść, ale będzie jeszcze barwić na pewno, na pewno dłuższy czas. Czyli będzie trzeba wykonać ileś tych wydruków, żeby to wszystko wywalić z drukarki, żeby jakoś to, jakoś to po prostu wyglądało. Zobaczymy, jak zaraz napełnimy kolor czarny. To jest kolor trójbarwny. Nie wiem, czy coś z niego będzie. Spróbuję go trochę odessać. Zobaczymy, czy coś z niego wychodzi. Najwięcej był przepompowany, widzę, w kolorze niebieskim, co wszystko tam ciekło do tego urządzenia. Tak czasami z zamiennikami jest. Zwłaszcza z zamiennikami, które no, są regenerowane i, no i mają czasami przepompowane te cele, dlatego zawsze powtarzam, nie pompujmy na chama, ile wlezie, tylko mniejszymi porcjami. No jak miałby ten zamiennik skierowany do sprzedaży, to intencja pewnie tego, co regenerował, była, była no dobra. Zobaczmy, napełnimy te trzy cele jakąś niewielką ilością atramentu i zobaczmy za chwilę, jak się będzie sprawował, jak odessiemy. Czerwony mi się trochę pokazuje, ale myślę, że poza tym, że będzie trzeba dłużej go wymoczyć w płynie, może, słuchajcie, nie będzie źle, bo żółty mi się już pokazał. Czerwony ma największy problem, niebieski też.
Z tego wkładu, moi drodzy, nici będą. Jeżeli on sobie dłużej nie poleży w płynie, to ja uważam, że z tego G wielkie będzie. Niech on pójdzie do świeżego, poleży. Ja spróbuję sprawdzić sam czarny. Z czarnym nie ma tyle problemów. Mam jedną barwę, zawsze pod kropką powinna znajdować się gąbka. Ale jak ma rok ważności, napełniony jest, ale nic z niego wylecieć nie chce. Coś już chce iść. Coś już by tam chciał. Z tego co widzę. I najgorzej nie jest. Ale mogłoby być lepiej. Pokaż się teraz. Nie jest najgorzej, może, może się rozpisze. Ja jeszcze go spróbuję dopompować, bo sporo tego atramentu wyssałem. Można by było rzec, że jest napełniony po brzegi. Można by było go przetestować, bo o ile dobrze pamiętam, chyba te urządzenia miały możliwość pracy na jednym wkładzie. Zaraz zobaczymy. No oddaj nam karetki. Wrzucimy mu na razie czarny. Zobaczymy, czy wygeneruje jakiś błąd. Dobra, wygenerował tylko tyle, że wykrył brak koloro, trójkolorowego wkładu. Ja spróbuję zrobić czarne, czarną kopię. Widzę, że tu mi się coś tego czerwonego zaczyna ujawiać, pojawiać. Brudzić brudzi, bo są rolki ufuflane.
Ale drukować na czarno, no będzie. Poza tym, że jest jeszcze bardzo, ale to bardzo brudny. Ja spróbuję teraz podejść tam i trochę wyczyścić ten wałek. A wkład kolorowy nie, niech się jeszcze moczy. Dobrze by było go wrzucić do myjni ultradźwiękowej. To daje najlepsze rezultaty. Spróbujmy. Mamy czas. Zróbmy to dokładnie. Cały czas mi po głowie wchodzi ta drukarka z wylanym atramentem, który niestety ja będę musiał wszystko później, cholera jasna, robić. A tak ładnie drukowała. Hm. Dobra. Stawmy mu temperaturę. Zobaczmy, co się teraz będzie działo. Ultradźwięki mają to do siebie, że rozbijają te drobiny. Automatycznie możemy zobaczyć, jaki jest progres, czyli sobie już bardzo ładnie radzi kolor niebieski, którego nie widziałem wcale, i czerwony. Sączy się każdym kanalikiem. Niech się tutaj powibruje jeszcze przez chwilę, pójdę po ręcznik. Jak już jest, to jeszcze spróbuję wziąć kolor czarny również, bo widzę, że są tu jakieś niedomazania, a możemy mu w ten sposób trochę pomóc. Czyli nawet starą, zobaczcie, drukarkę można wskrzesić do wydruku. No fakt, że no, urządzenia są potrzebne. I czasami po myjce potrafi się też wkład zepsuć. To jest druga para kaloszy. Niebieski jest naprawdę do bani, mimo tego, że był wibrowany. Cały czas jakoś mazia, ale do bani. Nie podoba mi się to. Zabierzmy mu ten czarny. Czarny myślę, że już będzie naprawdę dobry. Ale jeżeli chodzi natomiast o kolor No nie źle. Jeszcze mimo wszystko próbowałbym go trochę dać mu świeżego tego czarnego tuszu, bo trochę się wycisnęło. Tu niech sobie pod kątem wejdzie. Niby zobaczcie teraz, odbicie tego wkładu jest dużo, dużo, dużo lepsze. Czerwony też trochę wyleciało. I żółty niech sobie tam jeszcze go przerzuci. Nie jest to idealne, myślę, że nie będzie tego, tego koloru zarzucał na całej powierzchni. Bo to jednak musi być naprawdę, słuchajcie, atrament musi mieć swobodny przepływ, żeby dostał się do głowicy i żeby mógł być wyrzucony. Wygląda to dość fajnie, ale jak to będzie wyglądać, no to zaraz się przekonamy. Zabieram to tam, montuję drukarkę i robimy test następny. No postała trochę. Nie ma co, trochę postała ta drukarka. No niby odbija grubą barwą, grubymi barwami bardzo dobrze. Jeszcze trochę płynu jest, dlatego nie chcę, żeby to wlało się w drukarkę. <clears throat> A tutaj należałoby, słuchajcie, to wszystko wyczyścić. Zabrać mu energię. Wałek jest brudny, ufumflany. No jest. Niestety. Jak już doprowadzić tą drukarkę, to od początku do końca trzeba było ją zrobić jak trzeba. Rolki od spodu są też brudne, które dociskają. Musiał się już długo ten zamiennik lać. Tak to jest z plukami atramentowymi, słuchajcie, jest z nimi zawsze praca. I nie dziwię się, szczerze, bo mam takie opinie klientów, że serwisy nie chcą tego robić. No ja się wcale nie dziwię. Zobaczcie, ile ja czasu muszę zaangażować w jedno urządzenie, które jest prostym urządzeniem domowym.
Nie przedkłada się to na zarobek, bo przecież za takie urządzenie serwis no nie można zbyt wiele pieniędzy wziąć, bo też wartość urządzenia nie jest za duża. Dlatego no nie dziwię się, że serwisy odmawiają, jak mają innej pracy dość sporo. No ja się nimi zajmuję, ja je to przerobię, ale sami zauważcie, że jeżeli z Polski mi przychodzi urządzenie i taka sytuacja jak dzisiaj jest, telefon od klienta, że kurier do niego dzwoni, że coś cieknie, no to mnie zaraz coś szlag trafia. Bo przecież naprawdę sporo pracy w to włożyłem, zabezpieczyłem wszystko i teraz mogę domniemywać, co się tam mogło wydarzyć. Zabezpieczenie jakieś puściło, no rzeczy niezależne ode mnie. Lub ktoś gdzieś uderzył, rzucił. No to nie dziwne, że serwisy po prostu nie chcą naprawiać urządzeń klientom. Tutaj już z tego wałka pozbyłem się dość sporej części tego zaschniętego atramentu i no i go nie ma. No i go nie ma. Propanol bardzo szybko odparowuje, ma to do siebie, że wyczyści nam element dobrze. Czyżby to było to? Na pewno jeszcze wydruki albo będą brudne. Zrobimy z dwa trzy i sprawdzimy. Kolor myślę, że wyszedł nam lepiej niż powinien. Niebieski jest i tak moim zdaniem do bani. Ale może coś wypluje z siebie. Czarny w dużo lepszej kondycji. Tak brudziło. Najpierw nic nie malowało, później coś malowało i tak brudziło. Czy coś nam tu teraz pokaże poza pustym wkładem? Jakąś awarię większą? A chyba w tym momencie będzie chciał wyrównanie rzucić. No to niech już drukuje wyrównanie. Testu teraz nie zrobi, ale wyrównanie robi. Na razie żadnych plam nie widać, czyli wyczyszczone zostało to, co zostało upieprzone, że tak brzydko powiem. Jakiś kolor zaczyna mazać. Przełamany, bo czerwony nie idzie zbyt dobrze, to już widzę. Ale możemy zmusić ją do tego, jeszcze zrobić kilka wydruków. Czarne idzie już dobrze. To jest tylko wydruk testowy, czyli ten wydruk, który idzie wewnętrzny z samej drukarki. Dobra, niech się to przeskanuje. Który mamy nacisnąć, ten dolny, czyli ten.
Dobra, czyli wyrównanie mamy. Jeżeli mamy wyrównanie, to zobaczmy teraz, jaką kserokopię nam strzeli z tych starych pojemników. Najpierw zobaczmy na B K. No czarny idzie naprawdę dobrze, zauważcie. To delikatne brudzenie jest niczym w stosunku do tego, co było. <laughs> Czyli mamy kartkę, można powiedzieć, dość czystą. W kolorze na pewno będzie gorzej, to już widziałem na, wyrówna-, na stronie wyrównania, że czerwony ma problem, żółty może mieć mniej problemu, niebieski też mniej. Ale zobaczmy. Czerwona, kolorowa kopia idzie zawsze dłużej i zobaczymy, czy uda nam się coś zrobić. Jeżeli nie, można ewentualnie zastosować całkowicie świeży wkład trzysta jeden. No nie jest tani teraz, ale też jest możliwość, że się rozpisze. Zobaczmy tylko, jaki wyjdzie. No nie wyszedł tragiczny. Patrząc na to, nie wyszedł tragiczny. Żółty wyszedł fantastycznie. Problem jest w większości z czerwonym i z niebieskim, ale jeżeli on w ogóle pluje, to myślę, że z takich tuszy, które tutaj były, nie wiadomo jak długo tutaj stały, to można wycisnąć dużo, dużo więcej. Ja bym jeszcze pozostawił na kilka godzin i powtórzył wydruk, bo płyn znajduje się również w środku i lubi penetrować te kanaliki. Szkoda, że wziąłem tą kartkę z tej akurat drukarki, co niezbyt dobrze wydruki szły, ale zauważcie, że żółty to jest tylko kserokopia, nie można się czego czepić, nie można się zbyt wiele tutaj czepiać. Wydruk z komputera będzie na pewno miał większą natężenie wyrzucenia atramentu i będzie bardziej wyrazisty, ale warto by było to zostawić na parę godzin i sprawdzić, jak to dokładnie będzie wyglądać. Będzie wyglądać później. No już musicie powiedzieć, że z czarnego takiego uzyskaliśmy to, z koloru brak uzyskaliśmy tyle. Myślę, że będzie szansa, żeby to urządzenie drukowało jeszcze bardzo ładnie, nie inwestując w nich jakichkolwiek większych środków. <laughs> Zobaczymy za parę godzin. To wyłączam. Dziękuję za atencję, miłej soboty Wam życzę.
Mimo tego, że nie było, nie było idealnego wydruku, myślę, że tutaj będzie klient zadowolony. Zresztą pokażemy mu wydruk, ewentualnie będzie mógł zakupić, jeżeli nie będzie potrzebował idealnego koloru, tylko i wyłącznie w czarnym, to nie ma się czego czepić, a kolor zawsze można dokupić. Dziękuję, miłego weekendu Wam życzę. Ja zabieram się za dalsze rozwiązywanie problemów klientów, bo jest ich naprawdę mnóstwo. Dzisiaj nawet recykling do mnie przyjeżdża po kartony z tonerami pod B D O. Nie ukrywam, że będę płacił na pewno za to z parę, no parę, na pewno z dwa tysiące złotych za samą utylizację tonerów, bo jest kurewsko, brzydko tak powiem, droga. Dziękuję za atencję, dziękuję moi drodzy, cześć.